Obrona sycylijska to najpopularniejsze i najlepsze według statystyk otwarcie szachowe dla czarnych po pierwszym ruchu białych E4. Dlatego w dzisiejszym filmie w 15 minut nauczę Cię podstaw obrony sycylijskiej, omówię plany gry, pokażę ruchy, które warto grać, jak najlepiej reagować na posunięcia Twojego przeciwnika. Zaprezentuję Ci też partię Mistrza Świata w tym otwarciu. Wszystko po to, aby przygotować Cię do grania obrony sycylijskiej w Twoich partiach. Ale zanim przejdę do omówienia obrony sycylijskiej, to chciałem jeszcze tylko przypomnieć, że partnerem serii filmów edukacyjnych jest marka G2A.com, która wspiera projekt Akademii Szachowej. Link do oferty G2A.com znajdziesz w opisie pod tym filmem. A teraz już zapraszam na obronę sycylijską. Obrona sycylijska zaczyna się od ruchów E4, C5 i tutaj białe mają kilka różnych możliwości. Najpopularniejszą z nich jest ruch skoczkiem na F3 i jest to tak zwany otwarty wariant w obronie sycylijskiej. No i tutaj mamy kilka opcji, począwszy od D6 i grania słynnego i mojego ulubionego, nie ukrywam, Najdorfa, przez wiele innych możliwości, o których zaraz opowiem. Głównym planem w wariancie Najdorfa jest dojście do ruchu E5 i na przykład w tak zwanym angielskim ataku po skoczek B3, który tutaj nastąpi, goniec E7, powiedzmy, że białe grają F3, goniec E6, hetman D2, roszada, długa roszada białe. No i białe się przygotowują do ruchów typu G4, H4, H5 i chcą tutaj atakować naszego króla. No ale my na to kontratakujemy, grając skoczek BD7, B5, wieża C8. Na tym też polega istota rzeczy, jeżeli chodzi o obronę sycylijską. Obrona sycylijska jest tak popularna i tak skuteczna, ponieważ stwarza szansę na kontrgrę dla czarnych. Nie czekamy pasywnie na to, co białe wymyślą, tylko walczymy o inicjatywę. Dlatego tacy zawodnicy jak Garry Kasparow, Magnus Carlsen, Jan Krzysztof Duda, Radosław Wojtaszek, Bobby Fischer, Michał Tal, no praktycznie prawie wszyscy najlepsi szachiści świata, włącznie z naszą polską czołówką, grywają lub grywali wariant Najdorfa, ponieważ on daje po prostu duże szanse gry o zwycięstwo. Mimo że jest to w tej chwili bardzo komputerowy wariant. Mówiąc komputerowy, mam na myśli to, że no jest dużo linii po prostu przebadanych przez Stockfisha. Ale wracając do omówienia debiutu. Takie są plany w Najdorfie. Podobnie jest to zresztą w Scheveningen. Też goniec E7, powiedzmy jest coś takiego jak atak Keresa, białe mogą spróbować, ale powiedzmy, że białe po prostu grają tam standardowe linie, tego typu historie, no to tutaj czarne nawet mogą grać, możemy tutaj zagrać A6 i przejść do swego rodzaju Najdorfa. Można też spróbować skoczek C6. Ogólnie podobne są plany, tak? Po prostu my chcemy zaatakować po półotwartej linii C czarnymi. Zresztą tak często jest w obronie sycylijskiej, że się walczy o linię C. Natomiast białe chcą zrobić długą roszadę i nas zaatakować tutaj tymi pionkami. I zazwyczaj zasada jest prosta, kto pierwszy, ten lepszy. I dlatego jest to tak bardzo ciekawe, bo tu naprawdę bywają bardzo ostre rozgrywki. A a propos ostrych wariantów, to warto jeszcze wspomnieć o wariancie smoczym. Klasyczny smok z G6. Tutaj też są takie warianty, które są bardzo dobrze znane w teorii. Rozegrano tutaj bardzo dużo partii. Skoczek C6, teraz białe mogą zagrać goniec C4, No i tutaj jest bardzo dużo teorii. Jeżeli nastąpiłaby tutaj roszada, to jest taki ruch jak D5. Ogólnie bardzo dużo teorii, natomiast znowu białe zrobiły długą roszadę, czarne krótką, więc gra się toczy do momentu, kto pierwszy tak naprawdę kogo dopadnie i dlatego też uważam, że to jest świetny debiut do nauki atakowania w szachach. Ja osobiście zacząłem grać w obronę sycylijską, gdy miałem trzecią kategorię szachową, czyli powiedzmy odpowiednik rankingu, let's say 1200, 1400 może 1500, coś powyżej 1200 na Chess.comie. Natomiast myślę, że najważniejsze jest to, żeby znaleźć coś dla siebie. Ja uważam, że obrona sycylijska jest świetnym pomysłem w szczególności dla osób, które lubią atakować. Ale w obronie sycylijskiej są też spokojniejsze linie, na przykład ruch E6 i po D4, D4, skoczek D4. Można na przykład tutaj zagrać skoczek C6, co prowadzi do wariantu Tajmanowa. Jest on spokojniejszy. Przed białym mogą tutaj zagrać skoczek C3 i my w tym momencie mamy taki ruch jak hetman C7 czy skoczek F6, troszeczkę bardziej ofensywne, ale ogólnie można też zagrać na przykład ruch A6, troszeczkę spokojniejsze, mniej szarpania w tych pozycjach. Natomiast jeżeli chcemy mocniej szarpnąć, to po skoczek D4 można na przykład spróbować skoczek F6 i na skoczek C3 jest taki zaczepny ruch jak goniec B4 z tym związankiem tutaj skoczka z C3. Jest to bardziej zaczepne, bardziej ofensywne. A jeżeli chcemy grać powiedzmy bardziej elastycznie, to można zagrać po prostu A6, to jest wariant Kana i na przykład po goniec D3 spróbować goniec C5, zaś na skoczek C3 można spróbować hetman C7 i mieć bardzo elastyczną strukturę, potem sobie skoczka na F6 postawić, skoczka na C6, czasami gońca na E7, czasami na C5 on pójdzie, to trochę zależy oczywiście od ruchów białych, czasami on nawet na D6 ląduje, to tutaj jest bardzo wiele różnych możliwości. Jeśli chcemy trochę zamącić czarnymi, to możemy spróbować wariant O'Kelly'ego. To jest ciekawe, bo białe tutaj mają kilka różnych możliwości. Natomiast to, co jest ważne, żeby wiedzieć, że po D4, teraz to czarne dostałem bardzo ciekawą opcję. Gramy tutaj skoczek F6, na skoczek C3 następuje E5 i w tym momencie de facto już wyrównaliśmy partię. Dlatego, że białe nie mogą zagrać skoczek B5, co chciałoby się osiągnąć tutaj białymi, ale no nie można, ponieważ pionek z A6 broni tego pola B5 i tutaj po skoczek B3 gramy po prostu goniec B4 i to wykorzystując to związanie przygotowujemy się do ruchu D5. Pomijając kwestię tego, że w tej pozycji komputer ocenia już pozycję jako równą, to nawet bym się pokusił o stwierdzenie, że czarne mają już tutaj szansę na zdobycie inicjatywy poprzez ruch D5 wkrótce. Także to jest kąśliwy wariant. Oczywiście białe mogą tu zagrać C3 i to jest najbardziej solidne. Mogą spróbować jakieś C4. Mogą spróbować też skoczek C3 i tutaj, jeżeli chcemy po prostu sobie grać Najdorfa, to można zaproponować przejście do Najdorfa, bo tutaj jest tak zwana transpozycja i możemy wylądować z powrotem w Najdorfie, także takie sztuczki też bywają w obronie sycylijskiej. Innym tricky wariantem jest ruch G6. Tak zwany przyspieszony Hyper Accelerated Dragon Variation, czyli przyspieszony smok w takim turbo trybie i tutaj można G6 zagrać. No i na przykład po D4 można zbić i przejść do po prostu zwykłego smoka. Tutaj na przykład na C4 nie wiem, próbować ruchy typu skoczek C6, D6 i tak dalej. Albo można też po prostu zignorować bicie na D4 i zagrać goniec G7 i na DC5 jest hetman A5 szach. Takie trochę bardziej zaczepne, kontrowersyjne, ale takie idee też tutaj bywają. A a propos smoczych wariantów, to warto też wspomnieć o tej opcji ze smokiem, że można tak też ustawić smoka, więc tych opcji przejścia do wariantu smoczego czy dragona, drakona, niektórzy mówią, są różne tutaj nazwy, jest kilka, więc to jest ciekawe, myślę, i warto, jeżeli lubicie grać właśnie takie pozycje z fianchetto czy fianchetto, różne osoby mówią, no to warto wiedzieć, że z różnych pozycji można do tego dojść po prostu. Jak lubicie grać na przykład przeciwko strukturze Maroczego, tak zwanej, czyli z pionkiem na C4, no to to może być opcja też dla Was do spróbowania, chociaż uważam szczerze, że przeciwko Maroczemu czarnymi się gra dość trudno, po prostu wymagająco wręcz i raczej bym szedł w kierunku wariantów typu Scheveningen-Najdorf, aniżeli smok na początek, bo w smoku, w szczególności w tych strukturach Maroczego i tak dalej, jest to dość mocno złożone. Jeśli już smok, to bardziej ten smok tutaj z D6, G6, gdzie idziemy w te ostre naparzanki szachowe. Bardziej to wydaje mi się sensowne do gry z perspektywy po prostu rozwoju takiego szachowego, bo jak zaczniemy grać w bardziej techniczne linie typu właśnie z Maroczem, no to mogą być wyzwania. A a propos ruchu skoczek C6 w drugim, no to tutaj trzeba też uczciwie powiedzieć, że po D4, CD4, skoczek D4 jest bardzo wiele opcji. Możemy na przykład pójść jeszcze w Swiesznikowa tak zwanego. Skoczek atakuje pole D6, dlatego my tutaj gramy D6 i na koniec G5 jest taka cała linia związana właśnie ze Świesznikowem, skoczek D5, goniec C7, goniec C6 i białe grają C3 i tam przygotowują reroute tego skoczka na E3, grają potem A4 i tak dalej. My próbujemy tutaj złapać kontrgrę czarnymi. Bardzo dużo teorii. Może być też tak zwany kałasznikow, który powstaje po ruchu E5, skoczek B5 i D6. Więc podobna struktura, ale ma swoje niuanse. Tutaj trzeba jeszcze wspomnieć, że też białe mają dużo do powiedzenia, bo w drugim ruchu nie muszą grać skoczek F3. Mogą na przykład zagrać skoczek C3 i przejść do tak zwanego zamkniętego wariantu obrony sycylijskiej. I na to polecam grać A6, przygotowujący ruch B5. Jeżeli białe zagrają A4, no to grasz po prostu E6, przygotowujesz ruch D5. Jeśli zaś białe zagrają G3, takie typowe z planem F4, goniec G2 i tak dalej, no to na to reagujesz od razu ofensywnie B5, przygotowując ruch B4, przygotowując ruch E6, D5. I na przykład na goniec G2, które tutaj patrzy na naszą wieżę, grasz goniec B7, żeby zmniejszyć po prostu siłę rażenia tego gońca i po D3 grasz E6, zaś na F4 od razu uderzasz w centrum D5. I nie dajesz możliwości białym komfortowej gry, bo ciągle się coś będzie działo, czy to na skrzydle hetmańskim, czy to w centrum. Stawiasz po prostu problemy przed białymi, no bo po prostu zadajesz pytania, tak? I takie debiutowe, które musi rozwiązywać i masz po prostu przeciwnik problemy. I myślę, że to też jest ważne, żeby wiedzieć, że właśnie w obronie sycylijskiej stawianie problemów przeciwnikowi jest Bardzo ważną częścią obrony sycylijskiej moim zdaniem. Ja gram obronę sycylijską od dziecka. To, co bardzo lubię, to jest to właśnie przejmowanie proaktywne inicjatywy. Wiadomo, że białe mają na początku trochę przewagi, ale grając czarnymi można właśnie obroną sycylijską bardzo wiele zdziałać. Poza skoczek C3 mamy też taki ruch jak C3, to jest tak zwany Ałapin i tutaj jest kilka podejść. Można, niektórzy próbują G6, niektórzy skoczek F6, ale myślę, że chyba taką najprostszą opcją jest po prostu uderzenie w centrum D5 i po ED5 hetman D5. Tylko tutaj musisz się czuć komfortowo z hetmanem w centrum. Jeżeli tego nie czujesz, to możesz spróbować ruch skoczek F6, tylko to prowadzi do takiej struktury, w której też trzeba sobie poradzić ze skoczkiem w centrum, więc to nie takie proste. Z drugiej strony jest też taki ruch jak G6, można też E6 spróbować, można grać taką pozycję i przejść do obrony francuskiej, bo w sumie obrona francuska tutaj może stanąć, tak, po E5. Jeżeli się czujesz w takich strukturach dobrze, to też jest w porządku. Jeżeli ich nie czujesz, to możesz spróbować G6 i po D4 po prostu zbić i na CD4 zagrać po prostu koniec G7 z presją na punkt D4 lub uderzyć w centrum D5. Takie też możliwości tutaj jak najbardziej są. Inną kwestią jest ruch B3, tak zwany Snyder czy Snyder, trudno mi powiedzieć, chyba Snyder to się czyta, variation. I powiem szczerze, że na to jest mi najtrudniej odpowiedzieć, bo sam grywam B3 białymi i lubię to bardzo, ale myślę, że dosyć kąśliwe jest tutaj zagranie B6, co jest ciekawe, że po prostu ignorujemy ten plan biały, gramy sobie czarnymi goniec B7 i ustawiamy gońca na przekątnej, skupiając się na własnym rozwoju. Jest też coś takiego jak Wing Gambit albo przygotowanie do tego Wing Gambit. To i tak czy siak na to możemy po prostu grać przez B6 i zachęcam. To B6 jest takie dosyć uniwersalne na te pomysły związane z B3 lub B4. Po prostu B6 sprawia, że stawiamy gońca na B7 i pozycja jest bardzo spoko, bez jakichś większych utrudnień. Jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, którą potrzebujesz wiedzieć o obronie sycylijskiej. Białe, niezależnie od tego, czy zagramy tutaj D6, czy skoczek C6, czy jeszcze jeden z kilku innych ruchów, po prostu mogą zagrać tak zwane Rossolimo i to było grywane nawet w meczu Mistrzostwa Świata Carlsen Caruana i w wielu innych partiach. To jest najlepsze podsumowanie obrony sycylijskiej. W obronie sycylijskiej jest tak wiele możliwości, tak wiele różnych ruchów, że trudno na wszystko się przygotować, ale w tym materiale skupiam się na tym, żeby Ci pokazać taki skrót, czego się możesz spodziewać i najważniejsze, żeby wybrać coś, co Ci będzie po prostu odpowiadać. I myślę, że to jest dobry moment, żeby teraz przejść do analizy partii mistrzów, a konkretnie mistrza szachowego, mistrza świata ósmego, Michaiła Tala, znanego jako czarodziej z Rygi. Ale zanim przejdę do analizy partii Tala, to chciałem jeszcze tylko przypomnieć. Przyjadę na Twój event firmowy, dam prelekcję o strategiach szachowych mistrzów w życiu i biznesie i zagram z Twoimi współpracownikami symultanę szachową. Zainteresowany? Sprawdź link w opisie. Michał Tal w tej partii grał czarnymi. E4, C5, obrona sycylijska, skoczek F3, D6, D4, CD4, skoczek D4, skoczek F6, skoczek C3, A6. Wariant Najdorfa, mój ulubiony. Goniec G5, E6, F4, B5. I to jest wariant Poługajewskiego. On nie do końca jest poprawny.
Komputer mówi wręcz przeciwnie, że jest po prostu niepoprawny, ale co warto wiedzieć, to może być ciekawa, tajna broń na zaskoczenie przeciwników, bo relatywnie mało kto zna w tym teorię białymi. Nastąpił hetman F3, Tal teraz zagrał goniec B7, patrzący na hetmana. Głównym celem w wariancie Poługajewskiego jest możliwie jak najszybsze zagranie B4 i sprawienie, że ten skoczek C3 miał problemy. Dzięki temu po prostu zyskujemy czarnymi przestrzeń i szybszą szansę po prostu do ataku. Nastąpiło teraz goniec D3, goniec E7, długa roszada, hetman B6 z atakiem na skoczka, tylko wiadomo, nie można go teraz bić, bo nastąpiłby po prostu goniec B5. Wieża H na E1, pamiętajmy, nie można zbić, bo nastąpi goniec B5 szach i po AB5 stracimy hetmana. Trzeba uważać na takie sztuczki. Skoczek BD7, teraz już grozi bicie, dlatego Józef Kupar, z którym grał w tej partii Michał Tal, zagrał teraz skoczek na E2. Skoczek C5, tutaj patrzące na gońca, patrzące też na punkt E4 i po goniec F6, goniec F6 nastąpiło G4. Wygląda to dosyć groźnie, ale Michał Tal teraz wpadł na bardzo ciekawy plan, zagrał skoczek na A4 i po C3, taki dosyć naturalny ruch, prawda, przesłaniający działanie gońca, Tal zagrał teraz B4. I na to Józef Cooper zagrał goniec C2, atakując skoczka. No i teraz zadanie dla Ciebie. Dam Ci teraz 5 sekund na zastanowienie się, jaki ruch w tej pozycji zagrał Michał Tal czarnymi. Masz 5 sekund. Tam, tardam, skoczek B2. Komputer twierdzi, że to jest genialny ruch. Kontrowersyjny, ale genialny. Bo uwaga, uwaga, na król B2 następuje BC3 z atakiem na króla podwójnym szach. Trzeba tutaj zbić króla na C3. I teraz Tal zrobił roszadę, żeby wprowadzić wieżę do gry. I na wieża B1 zagrał teraz hetman A5 szach, chociaż według komputera to nie było najlepsze. Trzeba było zagrać goniec D4, natomiast Tal zagrał hetman A5 i to pokazuje komputer, że pozycja jest w przybliżeniu równa. Nastąpiło król D3 i teraz Tal zagrał wieża AC8. Patrzy po linii C, pogląda na punkt C3, patrzy na gońca C2. Wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Pytanie, zagadka brzmi, dlaczego nie można zbić na B7? Ano dlatego, że wisi wieża. Nastąpiło teraz hetman F2 i Tal odszedł gońcem na A8, sprawiając, żeby ten goniec już więcej tutaj po prostu nie był pod atakiem wieży. I teraz Józef Cooper zagrał wieża B3, które było przegrywające. Na to Tal znalazł E5, bardzo dobry ruch. I po G5 zagrał ED4, zbił tego skoczka. Bo uwaga, uwaga, na skoczek D4 zagrał goniec D4 i Cooper się poddał. Dlaczego? Bo jeżeli nastąpiłoby król D4, to jest hetman C5 i po król D3 zbijamy tutaj hetmana. Jeśli zaś hetman D4, no to hetman E1 i mamy w tym momencie wieżę więcej. Ta partia pokazuje nie tylko kunszt ataku czarodzieja z Rygi Michaiła Tala, ósmego szachowego mistrza świata, ale też, że w obronie sycylijskiej bardzo ważne jest wywieranie presji. Nawet jeżeli nie od razu te pozycje są wygrane, to stawiamy bardzo dużą presję na przeciwniku i dlatego właśnie uwielbiam obronę sycylijską.
Jeśli obejrzycie film do tego momentu, to koniecznie napiszcie w komentarzu pod tym filmem obrona sycylijska. I proszę dajcie też w komentarzu znać, jak Wam się podobał ten pierwszy odcinek z serii debiuty szachowe w 15 minut. Jestem mega ciekaw, czy kontynuować, w jakiej formule, co Wam się podobało i przede wszystkim, jakie inne debiuty chcielibyście tutaj zobaczyć w tej serii, bo ja przeczytam Wasze komentarze i chętnie się nimi zainspiruję. Szachmat, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.